Jan Drzéżdżón, Jakùż të mëslisz, tatkù? Grzmielë lëdzczé czasë, to mdze stegnë bëlë wëdeptóné. Ni mô terô żódny winë. Mòże bëła, mòże bëła. Ptôszczi sã rozpòwiôdają, dze to je nen rój. Lëdze le sã pòdsmiéwają, a chùtkò kùpùją gromnice. Jak to bëło przódë lat, më nie wiémë. Jak to mdze pò nas, më nie wiémë. To je pòzdze, tatkù, jidzemë dodóm. Tam są gromnice żôłté z malinczima ptôchama. Òne wnet pòlecą z ksążãcą w dzobie abò ze slónuszką. Jakùż të mëslisz, tatkù? Alojzy Budzysz, Co doktórowi zdarzëc sã mòże. Béł doktór, chtëren pò dniowi prôcë z dłudżima gòdzënama przëjmòwaniô a czilka nawiedzeniów przëdalekò òd se mieszkającëch chòrëch, midëch a zmarachòwóny, kòle północë w pierzënë a zagłówczi so wmùlsził. Bùten bãczi a beczi, paniwô a riwô richtich wiodro lëstopadowé. Toc niech òkilnice a òkna trzãse a pchnie, a przez kòmin gwiżdżący a irlekający jachô. Doktór per ùsnął a spi spikã sprawiedlëwëch. W ten wprôwdze zasłużony spik zwączi a przeniknie cãto i nôgle zwónnik elektriczny. Z rãdim rukã spiący do se przińdze. Sëmienno schòdëskła przez zmëszloné jaczégò nôgle zachòrzałégò. W sztrëchù wëjachôł òn ten głową przez rozemkłé òkno a wòłô: „Co to të?” A z gasë zawisnie mù do òczów spòkójné pitanié z niszë dwiérzowé. „Co to kòsztëje, panie doktóru, czejbësce do chòrégò wëjachelë w drëdżi wsë, szosë i òdtądka, chtërna tak so milo drodżi òd miasta leżi?” „Ò, 20 złotëch”, krótkô òdpòwiédz doktóra.
Ò, pòjce wic, proszã pana, natychmiast! Òdrzekł głos przegłoszony sztormã z cemnicë. Ten, tak niespòdzóno ze spiékù rwóny, rzucył nosã na knap òstedłi, ruchnął, a ten cãżczi kòżëch òbsznurowôł sã pasã skórzanym. Szedł w garażã, a mòtór samòchòdu w zupęd spùscył a zakrucył. Òn a swój nocny gòsc sadną wzajemnie a milczą. Jadą w tã cemną, sztormistą pleszczą noc. Wnet zajechają do môla przeznaczeniégò. Na cëch cëzégò scygô doktór samòchód. Cëzy wëlôżô, a kładze 20-złotówkã papierową w rãkã doktora.
A dze chòri leżi?
Leżi w bezpiekù, wigódnym. Panie doktóru, chòrégò tu ni ma. Jô sã do was ùdôł, czej ju w tak pózny gòdzënie, a w tim strasznym plugùsu żódną fùrmankã złapac ni mógł, a sã nie czuł dońc tu do tutka. Bóg zapłac. Dobranoc. Przeprôszóm, panie doktóru. Rzekł, a zdżinął w cemnicë.